Zawierzenie Niepokalanej. trzydzieści trzy dni z modlitwą Jezusową. O Jezu żyjący w Maryi, przyjdź i żyj w sługach swoich, w duchu Twojej świętości, w pełni mocy Twojej, w doskonałości dróg Twoich, w uczestnictwie cnót Twoich, w uczestnictwie tajemnic Twoich. Panuj nad wszelką potęgą nieprzyjacielską, w duchu Twoim na chwałę Ojca. Amen. Dzień siódmy. O naśladowaniu Chrystusa Tomasza à Kempis. Na zewnątrz nie mieli nic, ale w głębi podtrzymywała ich łaska i Boża pociecha. Byli obcy światu, ale bliscy Bogu i z Nim zaprzyjaźnieni. Sobie zdawali się niczym, świat nimi gardził, lecz w oczach Bożych byli najdrożsi i ukochani. Trwali w prawdziwej pokorze, żyli w zwykłym posłuszeństwie, chodzili pełni miłości i cierpliwości i dlatego codziennie stawali się coraz doskonalsi i otrzymywali wiele łask od Boga. Są odtąd dla wszystkich duchownych przykładem i lepiej zachęcają do doskonałości niż całe tłumy letnich skłaniać by mogli do lenistwa. O jak wielki był zapał zakonników na początku ich świętego powołania, jak pobożne słowa, jakie współzawodnictwo w cnotach, jaka dyscyplina, jaki szacunek i jakie kwitło posłuszeństwo wobec bezpośredniego zwierzchnika we wszystkim. Pozostałe świadectwa świadczą do dziś, że byli to naprawdę święci i pełni doskonałości, bo tak dzielnie zmagający się z sobą, podeptali to, co daje świat. Teraz już ten jest wielki, kto nie przekroczył reguły, kto potrafi tylko cierpliwie znosić to, do czego sam się zobowiązał. O ta letniość i obojętność naszego stanu, że tak bardzo zbaczamy z drogi i porzucamy pierwsze zapały, aż w tym rozleniwieniu i w tej letniości życia staje się obrzydłe.
Chyba nigdy nie zgasło w tobie pragnienie doskonałości, którego tyle przykładów widzisz w ludzkich oddanych Bogu. Dzień siódmy. Nauki świętych Ojców o wewnętrznej modlitwie serca. Pouczenie świętego Grzegorza Synajskiego. Święty Grzegorz Synajski przedstawia naukę o wewnętrznej modlitwie w sercu oraz sposobie przyzwyczajania się do niej w trzech paragrafach na temat milczenia i modlitwy zamieszczonych w pierwszej części Dobrotolubia. Oto skrócony wyciąg z nich. Po przyjęciu ducha życia w Jezusie Chrystusie powinniśmy w czystej modlitwie w sercu na wzór cherubinów rozmawiać z Panem, ale nie rozumiejąc majestatu, zaszczytu i chwały łaski, odrodzenia, ani nie troszcząc się o wzrost duchowy, dzięki wypełnieniu przykazań, ani nie mogąc wznieść się do stanu kontemplacji umysłowej, oddajemy się zaniedbaniu, a wskutek tego grzęźniemy w nawykach namiętności i zapadamy się w przepaść nieczułości i mroku. Bywa nawet także, że w ogóle mało pamiętamy o istnieniu Boga, a o tym, jacy powinniśmy być jako dzieci Boże według łaski, zupełnie nie wiemy. Wierzymy, ale nieczynną wiarą, a po duchowym odnowieniu we chrzcie nie przestajemy żyć na sposób cielesny. Jeśli czasem nawet wyrazimy skruchę i zaczniemy wypełniać przykazania, to czynimy to tylko zewnętrznie, a nie duchowo. I do tego stopnia odzwyczajamy się od życia duchowego, że jego przejawianie się w innych uznajemy za nieprawość i pobłądzenie. Tak do samej śmierci trwamy w śmierci duchowej, żyjąc i postępując nie w Chrystusie i nie odzwierciedlając twierdzenia, że to, co zrodzone z ducha, musi być duchowe. Jednak w tym czasie to, co przyjęliśmy w świętym chrzcie w Jezusie Chrystusie, nie ulega zniszczeniu, lecz zostaje zakopane, jak jakiś skarb w ziemi. A rozsądek i wdzięczność wymagają zatroszczenia się o to, aby go odsłonić i ukazać jawnie. Jak to czynić?
Umożliwiają to następujące dwie metody. Po pierwsze, dar ten odkrywany jest dzięki bardzo wytężonemu wypełnianiu przykazań. Także na ile wypełniamy przykazania, na tyle dar ten odsłania swoją jasność i blask. Po drugie, może się ujawnić i odsłania się w nieustannym przyzywaniu Pana Jezusa, czy też, co jest tym samym, nieustannej pamięci o Bogu. Pierwszy środek jest potężny, jednak drugi potężniejszy, także nawet ten pierwszy otrzymuje od niego swoją pełną moc. Dlatego jeśli szczerze pragniemy odsłonić ukryte w nas nasienie łaski, śpieszmy się szybciej przywyknąć do tego ostatniego ćwiczenia serca i nosić w sercu tylko tę jedną sprawę modlitwy, bez widzenia i bez wyobrażeń, aż rozgrzeje nam serce i rozpali je do niewysłowionej miłości ku Panu. Działanie tej modlitwy w sercu odbywa się na dwa sposoby. Czasami przodem idzie umysł, przylegając nieustanną pamięcią do Pana w sercu, a czasami działanie modlitwy uruchomione wcześniej ogniem radości pociąga umysł do serca i angażuje go do wzywania Pana Jezusa i pobożnego trwania przed Nim. W pierwszym wypadku działanie modlitwy po obniżeniu namiętności dzięki wypełnianiu przykazań zaczyna się odsłaniać w cieple serca na skutek usilnego przyzywania Pana Jezusa, a w drugim zaś duchu przyciąga umysł do serca i ustawia go tam w głębi, powstrzymując od zwykłego wędrowania. Wskutek tych dwóch rodzajów modlitwy i umysł bywa raz czynny, a raz kontemplacyjny. W działaniu z pomocą Bożą pokonuje namiętności, a w kontemplacji ogląda Boga, na ile jest to dostępne dla człowieka. Myśli świętego Stanisława Papczyńskiego. Z największą niechęcią przyjął starodawny wąż porażkę zadaną mu przez posiłki tej niebianki. Dlatego ponownie wzmocniwszy się, ściga ją. Ale ona na czas otrzymuje z nieba dwa skrzydła i ponownie ucieka na pustynię.
A gdy smok widział, pisze natchniony prorok, że był zrzucony na ziemię, prześladował niewiastę, która porodziła mężczyznę. I dano niewiaście dwa skrzydła orła wielkiego, aby poleciała na pustynię, na miejsce swoje. Zapraszam Cię do prowadzenia codziennego rachunku sumienia. W dalszej części usłyszysz, jak dokonać takiego rachunku sumienia. Celem rachunku sumienia nie jest liczenie grzechów, ale poszukiwanie Boga, który Cię kocha i działa w Twoim życiu codziennym. Ignacjański rachunek sumienia to codzienny dialog człowieka z Bogiem o wzajemnej miłości, o miłości Boga do mnie i mojej do Boga. To pytanie Boga o Jego zaproszenia i wezwania oraz o moje odpowiedzi na tę miłość. Dialog ten, aby był autentyczny, wymaga postawy wewnętrznej szczerości wobec siebie, ludzi i Boga. Żądania od swej duszy zdania sprawy, jak mówi święty Ignacy. Jest to proces dążenia do poznania prawdy o sobie i o Bogu, naszym Ojcu. Jesteśmy zaproszeni, aby z pomocą łaski Bożej porządkować to, co zmienić możemy, na co mamy wpływ, a także akceptować to, czego zmienić nie możemy, przyjmując to jako wyraz Bożej woli dla nas. Rachunek sumienia składa się z pięciu etapów. Etap pierwszy. Dziękować Bogu Panu naszemu za otrzymane dobrodziejstwa. Dziękczynienie wypływa z wiary, że wszystko pochodzi od Boga. W takiej ufności dziękuję za wszystko, co mnie spotkało w ciągu minionego dnia, osoby, wydarzenia, radości, a także problemy i słabości, których doświadczyłem. Rzeczy dobre i trudne, których czasem nie umiem od razu zrozumieć. Dziękować znaczy najpierw stawiać Boga na pierwszym miejscu. Etap drugi. Prosić o łaskę poznania grzechów i odrzucenie ich precz. Prosić o światło Ducha Świętego, aby zobaczyć siebie samego. Tylko dzięki temu światłu jest możliwe spojrzenie na siebie, na swoje grzechy i słabości z miłością, tak jak patrzy na mnie Bóg. Prosić znaczy uświadamiać sobie, że przeciw złu nie wystarcza moja siła, ale potrzebuję pomocy Boga.
Etap trzeci. Żądać od duszy swojej zdania sprawy z myśli, słów i czynów. Dokonać przeglądu swojego postępowania od ostatniego rachunku sumienia. Najpierw co do myśli, potem co do słów i uczynków. Przypatrzyć się w świetle wiary wydarzeniom, które miały miejsce. Zobaczyć motywy i źródła postępowania. Patrzeć, jakie były moje myśli, uczucia i pragnienia, które zrodziły dane czyny. Poznawać, w jaki sposób Bóg we mnie działał i do czego mnie prowadził, ku czemu zapraszał i jak na to odpowiedziałem. Etap czwarty. Prosić Boga Pana naszego o przebaczenie win. Przepraszać za te sytuacje, w których nie posłuchałem Bożego wezwania. Nie zrobiłem tego, do czego mnie wzywa Pan. Przebaczyć tym, którzy mnie poranili. Prosić o przebaczenie tych, których ja poraniłem. Pomodlić się za nich, a także przebaczać sobie swoje ludzkie słabości i ograniczenia. Pojednać się z sobą. Wzbudzić skruchę i żal serca, które zawierza się całkowicie przebaczającej miłości, oddać siebie w ramiona miłosiernego Ojca. Etap piąty. Postanowić poprawę przy Jego łasce. Zapytać Boga, w czym mam się poprawić. Czy to konkretne, pełne nadziei postanowienie poprawy jednej drobnej rzeczy, pamiętając, że nie mogę zmienić wszystkiego. Rachunek sumienia to kwadrans szczerości przed Panem, a więc piętnaście minut.